Panie przewodniku, gdzie jest ulica Bałuckiego? <laughs> Bałuckiego w ogóle nie ma takiej ulicy, bym powiedział. O, to słabo Szczecin znacie, panie przewodniku. Proszę Państwa, kiedyś obiecałem, że zrobię jeszcze raz plac Jakuba Wujka, kiedy będzie już w pełnej wiosennej krasie. W związku z tym taki krótki spacerek podjechałem. No i mam zamiar Wam po prostu ten plac jeszcze raz pokazać. Akurat jest słoneczko. Można podziwiać nie tylko sam placyk, ale również architekturę czy ładne domki, które są tutaj zbudowane. A jest na co popatrzeć momentami. O, to jest przykład, tak zwany bliźniak. Tak? <laughs> To jest bliźniak, proszę Państwa. Ale niestety nie jednojajeczny. <laughs> No bo byłby taki same, prawda, gdyby był jednojajeczny. Mamy tutaj kilka informacji na temat Neuwestendu, czyli Pogodna. Plac Jakuba Wujka to był Johannesplatz. Skąd ten Johannes? No, na cześć Johannesa Quistorpa, człowieka, który no, był bardzo, po pierwsze bardzo bogaty, po drugie bardzo wpływowy, a po trzecie bardzo w porządku. Nie wszyscy bogacze muszą być tacy jak Uncle Scrooge. Okazuje się, że Johannes Quistorp, który mieszkał, wiecie gdzie? Tam, gdzie jest siedziba pogotowia ratunkowego. To jest, czy to był dom Quistorpów? Johannes Quistorp podarował Szczecinowi Park Kasprowicza i Jasne Błonia. Tak, tak. Z jednym małym zastrzeżeniem. Nigdy tam nie może być budowany żaden biznes i żadne osiedla, bo są to tereny przeznaczone dla Szczecinian w celach rekreacyjnych. Taki to był. Po prawej ulica Bałuckiego, ale szczerze mówiąc, w ogóle nie kojarzyłem wcześniej tej ulicy. Bym powiedział, ktoś się z mnie spytał: panie przewodniku, gdzie jest ulica Bałuckiego? <laughs> Bałuckiego w ogóle nie ma takiej ulicy, bym powiedział. O, to słabo Szczecin znacie, panie przewodniku. To jest przy placu Jakuba Wujka. Jak tam? Przecież ja plac Jakuba Wujka dobrze znam. No, Widzicie, jakie to pułapki można sobie samemu zastawić na samego siebie. O, jakie serduszko tutaj ciekawe. Ośrodek wsparcia młodzieży i dorosłych. Dla dzieci, młodzieży i dorosłych w Szczecinie. Też jest jakaś bardzo zabytkowa willa. A tu ulica Przerwy Tetmajera. No to jakoś bym tam skojarzył, powiedzmy. Gdzieś tam coś mi tam świta, ta Przerwy Tetmajera. Posprzątaj po swoim psie, Szczeciniaku. Wejdę dookoła i później wejdę do środka placu. Jest też zabytkowa willa. No ładne w ogóle to domki są. Ale część zabudowy, którą dzisiaj widać, powstała pod koniec lat 70. Te nowsze domki, ponieważ po wojnie nikt tutaj nie dobudowywał. Dopiero w latach 70. zaczęto dobudowywać i w tej chwili jest już dobudowane wszystko. Kto toż był pan Jakub Wujek? Ojciec Jakub Wujek. No, to była postać dość wybitna. Dokonał pierwszego tłumaczenia Biblii na język polski. No i w niektórych kręgach wersja Jakuba Wujka, chociaż nieco anachroniczna już dzisiaj, jednak cieszy się pewną renomą precyzyjnego tłumaczenia. Teraz tak jeszcze kilka słów o Biblii, bo część z Was pewnie wie, o co chodzi, część może mniej. Ciekawa historia. Biblia składa się z dwóch części: Starego Testamentu i Nowego Testamentu. Stary Testament został generalnie napisany po hebrajsku, Nowy Testament po grecku. No i księgi te zostały połączone w początkach chrześcijaństwa. Później była jeszcze tak zwana Septuaginta, czyli tłumaczenie Starego Testamentu na język grecki. Dlaczego Septuaginta? No dlatego, że jakie ładne róża tam jest. Bo 70 tłumaczy siedziało i podobno tak było. 70 tłumaczy siedziało i tłumaczyło. Dlatego Septuaginta.
A później przetłumaczono cały tekst na łacinę i to była Wulgata. Wulgata to było właśnie tłumaczenie na język łaciński. Później Jakub Wujek wziął i przetłumaczył na polski. No i tak to mniej więcej się odbywało. Tych tłumaczeń Biblii jest sporo. No i co? No i co? I gdzie teraz, panie przewodniku, iść? No, sam nie wiesz. Nie, nie, wiem. Mam zamiar odwiedzić tablicę informacyjną, bo ona wspomoże moją nikłą wiedzę. No, dzieciaki tu się bawią. No powiem szczerze, mieszkanie tutaj w tej dzielnicy to chyba jest taki szczeciński super ekskluzyw. Naprawdę to jest cicho, po pierwsze bardzo ładnie. No, ale drogo. Były magnolie, to są magnolie, ale niestety to już nie ten czas na magnolie. Szczecińskie magnolie. Celem projektu Szczecińskie Magnolie było odtworzenie nasadzeń krzewów magnolii, które rosły w przedwojennym Szczecinie, a więc dobry pomysł. Plac został utyczony w latach 90. XIX wieku, centralny punkt osiedla Neu Westend. Łączy, proszę zobaczyć, 5 ulic ułożonych w niesymetrycznym układzie. Wow! 5, nie 6. No to jest interesujące. No dobra, ten spacerek nasz mniej więcej będziemy kończyli. Na pewno dobra pogoda nas wspomogła dzisiaj. I cóż, do następnego razu. Trzymajcie się, moi drodzy. Kochajcie Szczecin. Odwiedzajcie Szczecin. Szczecin wiecznie żywy. Jak Lenin. Pa!